W tym tygodniu mieliśmy wiele emocji związanych z piłką nożną. Anna Zimoń, zapraszam na Sportowy Kalejdoskop. A w nim gwiazdy sportu kontra kabareciarze oraz Odra płynie w dół. Zgodnie z zapowiedzią na kampusie U O został rozegrany wyjątkowy mecz. Kto, z kim i dlaczego sprawdzała Daria Placek.
Po jednej stronie Brzęczek, Gruszka, Malcher, grający pod okiem Waldemara Fornalika. Po drugiej zawodnicy kabaretu Młodych Panów, Łowców kropka B, Paranienormalnych, Nowaków, Jurków i formacji Châtelet. Czy to bajka? To składy drużyn, które zmierzyły się ze sobą w charytatywnym meczu piłki nożnej na rzecz sześcioletniej Zuzi.
Wiadomo, że tutaj jest spora e, liczba osób, e, którzy wspierają ten szczytny cel. E, Ja ze swojej strony e, dołożę wszelkich starań, żeby, żeby się ludziom tutaj podobało, skoro przyszli tutaj, dopingują nami, e, dokładają się, taką małą cegiełkę robią dla małej Zuzi.
Kibice zgromadzeni tutaj mogli troszkę nie dość, że pooglądać piłkę, to jeszcze pośmiać się z zabawnych akcji. No, nie zawsze to było, nie zawsze to przypominało piłkę nożną, ale to nie miało dzisiaj najmniejszego znaczenia. Znaczenie miało to, w jakim celu tu spotkaliśmy się.
Mecz cieszył się dużym zainteresowaniem i przyciągnął tłumy kibiców. Wspólnymi siłami zorganizowali go Jerzy Brzęczek oraz ksiądz Jerzy Kostosz.
To był pomysł samych kabareciarzy, ich menadżerów i samych kabareciarzy. Oni zaproponowali jako imprezę towarzyszącą właśnie taki mecz. Podjęliśmy to wyzwanie i stąd ten mecz.
Spotkanie niewątpliwie było niecodziennym widowiskiem. Jak przyznają profesjonaliści, kabareciarze popisali się ponadprzeciętnymi umiejętnościami sportowymi, czym momentami zaskakiwali zawodowców.
Poziom jest, jak widać, bardzo wysoki. Co prawda można pomyśleć sobie, że gramy z grupą kabareciarzy, jest zabawnie, śmiesznie i przyjemnie, aczkolwiek e, trzeba powiedzieć, że każdy chce wygrać, każdy chce strzelić bramkę. Myślę, że wszyscy ci zawodnicy, którzy się tu pojawiają, bo są siatkarze, ciężarowcy, ludzie, którzy z piłką na co dzień nie mają do czynienia, to pokazują swój wielki kunszt i zaangażowanie.
Powiem szczerze, kabareciarze naprawdę bardzo dobrze się spisywali. Nie było łatwo sportowcom wygrać ten mecz.
Mimo że mecz nie ułożył się po myśli kabareciarzy, dzielnie walczyli oni do ostatniego gwizdka sędziego. Wynik końcowy nie miał jednak kluczowego znaczenia, bowiem najważniejsza była dobra zabawa i szczytny cel, jaki przyświecał spotkaniu.
Duże wyzwanie, bo oni poprzeczkę bawiąc się tak naprawdę. W naszym przypadku to już jest zawodowstwo, w ich przypadku zabawa.
Po prostu dla mnie to było na równej szali. No, my, kabareciarze, również nie, nie stronimy od sportu różnego <laughs> rodzaju. Było kilka naprawdę cudownych akcji. Szacunek dla moich kolegów, ale zarówno i dla przeciwników. No, mają szczęście, że, że ja niestety w tym roku no, musiałem, nie mogłem wziąć udziału, natomiast w przyszłym sezonie wracam w pełni, w pełni zdrowia i bójcie się.
Podczas meczu prowadzona była zbiórka pieniędzy dla Zuzi z Gogolina, cierpiącej na wrodzone pęcherzykowe oddzielanie się naskórka. W akcję włączył się również kapitan reprezentacji Polski Jakub Błaszczykowski.
Odra Opole niefortunnie zakończyła sezon meczem z Zagłębiem Sosnowiec. Przebieg spotkania jak zawsze kontrolował Jakub Trzaska.
Odra Opole w ostatniej kolejce sezonu podejmowała na własnym stadionie Zagłębie Sosnowiec. Oba zespoły grały o przysłowiową pietruszkę, jednak emocji nie brakowało, a o zwycięstwie zadecydowała jedna bramka.
Wiadomo, że przyjechali w roli, w roli faworyta, bo, no bo są wyżej niż my, my praktycznie spadliśmy, mogliśmy tylko zagrać o honor.
Pierwszą okazję do zdobycia gola Zagłębie stworzyło sobie już w piątej minucie. Z rzutu rożnego dośrodkował Hubert Tylec, ale piłkę zdołał wybić Michał Glanowski. Dał tym możliwość do poprawy dośrodkowania. Tylec dograł na długi słupek piłkę, zgrał jeden z jego kolegów, ale doskonale interweniował Krakowiak. Trzy minuty później goście znów mogli objąć prowadzenie. Sierczyński dobrze dośrodkował z prawej strony boiska. Udarewicz podbił piłkę, którą za pole karne wybił Glanowski. Inicjatywę przejął Michał Farkas, ale jego uderzenie minimalnie minęło poprzeczkę bramki gospodarzy. Odra pierwszy raz zagroziła bramce gości dopiero w dwudziestej drugiej minucie. Piłkę na lewym skrzydle przejął Zapotoczny, wymienił ją z Krystianem Kowalczykiem. Zapotoczny podał od razu do Wawrzyniaka. Pomocnik gospodarzy potężnie uderzył z dystansu, ale jego strzał minimalnie minął okienko bramki gości. W trzydziestej piątej minucie goście objęli prowadzenie. Do środka boiska zbiegł z piłką Tomasz Szatan, dograł piłkę do Przemysława Mizgały, a ten doskonałym uderzeniem pokonał Krakowiaka. Bramkarz Opolan miał piłkę w zasięgu ramion, ale nie zdołał obronić tego strzału. Goście chcieli pójść za ciosem i cztery minuty później mogli podwyższyć prowadzenie. Na prawym skrzydle piłkę wymienili Mizgała i Sierczyński. Ten drugi dograł do Kazimierczyka, a ten huknął zza pola karnego. Strzał nie leciał jednak w światło bramki.
Były sytuacje, żeby ten wynik bramkowy był większy, ale nie, nie ujmując nic też Odrze, ponieważ też mieli swoje sytuacje i no, myślę, że i tak wynik jest sprawiedliwy.
Akcja bardzo szybko przeniosła się pod drugie pole karne. Z prawej strony dośrodkował Bądziul wprost na głowę Jarki. Napastnik Opolan uderzył jednak zbyt słabo i Wieczorek pewnie złapał piłkę. W czterdziestej drugiej minucie Odra przeprowadziła najlepszą akcję w tej części gry. Krystian Kowalczyk popędził spod własnego pola karnego i prostopadłym podaniem uruchomił Piotra Bądziula. Ten stanął oko w oko z bramkarzem gości, ale jego próba lobowania Wieczorka była niecelna. Akcja ta wywołała jedynie jęk zawodu na trybunach.
My mieliśmy takie stuprocentowe sytuacje, że ten mecz mogliśmy spokojnie wygrać i no i niestety nie udało się strzelić, nie wiem, jakiś fatum czy coś nad nami ciąży po prostu.
W czterdziestej czwartej minucie doszło do małej kontrowersji. W pole karne wpadł Dariusz Zapotoczny, jednak łokciem potraktował go Marcin Sierczyński. Arbiter był jednak niewzruszony i nie podyktował jedenastki. Pierwsza połowa została zdecydowanie zdominowana przez Zagłębie. Odra nastawiona była tylko na kontry, jednak mimo tego nie potrafiła zdobyć bramki. Opolanie po raz kolejny nie grzeszyli skutecznością.
Nie wiem, jak zacząć, bo jeszcze w tej chwili nie wierzę, że ten mecz przegraliśmy. Ale wiadomo, że jeżeli się nie strzela bramki, to nie może się wygrać. To, to taka jest piłka i, i bez bramek nie można liczyć na punkty.
Drugą połowę lepiej rozpoczęli gospodarze. Michał Glanowski rozpoczął akcję ze środka boiska, dograł piłkę do Patryka Dudy. Ten poradził sobie z dwójką obrońców i uderzył z linii pola karnego. Strzał był jednak zbyt słaby i bez problemów obronił go Wieczorek.
Tempo trochę z naszej strony siadło, może wdarło się to w zmęczenie też, kontrolowaliśmy też wynik.
No może chwila rozluźnienia spowodowała, że Odra przejęła inicjatywę.
Zagłębie zaatakowało pięć minut później. Indywidualną akcją z lewego skrzydła popisał się Michał Ferkas. Zszedł do środka i oddał strzał zza pola karnego. Doskonale spisał się jednak Krakowiak. Do piłki dopadł jeszcze jeden z zawodników gości, wyłożył piłkę Szatanowi, ale ten uderzył niecelnie. W sześćdziesiątej czwartej minucie Kocur został znakomicie uruchomiony prostopadłym podaniem i popędził na bramkę Wieczorka. Opanował piłkę w polu karnym w asyście obrońców, ale uderzył wysoko ponad poprzeczką. Dwie minuty później Farkas ponownie sprawdził formę Krakowiaka i znów znakomicie spisał się bramkarz Opolan. Pomocnik Zagłębia był w doskonałej formie strzeleckiej w tym spotkaniu. W siedemdziesiątej piątej minucie Odra miała szansę, żeby doprowadzić do wyrównania. Paweł Giel fantastycznie dograł do Wawrzyniaka. Ten miał tylko bramkarza przed sobą, ale jego strzał minął prawy słupek bramki Zagłębia.
Myślę, że od początku sezonu całego, bo, bo jak tu przychodziłem, przychodziłem w połowie rundy tamtej, to też mieliśmy takie mecze, że mogliśmy wygrywać po trzy cztery zero i, i nie strzelaliśmy bramek, także ja myślę, że to jest problem całego sezonu, a nie tylko tej rundy. Przyszedł Dawid, pomógł, pomógł na pewno, bo, bo strzelił cztery ważne bramki, dał, dał trochę nadziei w tych meczach, no ale no niestety.
Trzy minuty później ponownie mógł być remis. Kolejnym świetnym podaniem popisał się Giel. Uderzył Kocur, ale piłka trafiła w spojenie bramki Wieczorka. Na stadionie zasiadła spora grupa kibiców, zarówno z Opolan, jak i z Sosnowca. Niestety nie zawsze jednak skupiali się oni na dopingu, bowiem na plac gry poleciały petardy, a przed budynkiem klubu podpalono race.
Głośno pożegnali się z drugą ligą. Szacunek dla kibiców.
Ostatnie wyniki spowodowały zwolnienie Petra Nemca z roli szkoleniowca opolskiej drużyny, która liczyła na pożegnalne zwycięstwo w drugiej lidze. Zagłębie Sosnowiec okazało się jednak zbyt silnym rywalem i Opolanie musieli zejść z boiska pokonani.
To już wszystko w dzisiejszym programie. Na kolejny odcinek zapraszam już za tydzień, a w nim relacja z Opolskiego Festiwalu Skoków. Do zobaczenia.